Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj króciutki film organizacyjny. Jeśli w nazwie widzicie trzy zera, to właśnie to jest jeden z takich filmów. Kilka dni, kilkanaście dni temu wrzuciłem na Facebooka krótką ankietę. Zależało mi na tym, żebyście wypowiedzieli się, jakie aplikacje używacie lub też jakich aplikacji chcielibyście się nauczyć, jeśli chodzi o projektowanie trzy D. I tutaj prym wiedzy, wiedzie nadal SketchUp. Różnica jest dosyć spora, ponieważ w tym momencie jest sto dziesięć osób, czy sto dziesięć głosów na SketchUpa, później SolidWorks czterdzieści głosów, później Fusion, który mocno pnie się w górę, trzydzieści pięć głosów, następnie dopiero FreeCAD i pięć głosów. W opisie tego filmu dam też linka do tej, do tej ankiety, zobaczycie, jakie inne aplikacje ludzie wymieniali, ale czyli wynikiem jakby no waszą wolą jest poruszenie dogłębniejsze aplikacji SketchUp i to też zrobimy. I to ruszymy naprawdę od razu. I tutaj kolejna odezwa do Was. Jakiego typu chcielibyście filmy zobaczyć w wykonaniu, powiedzmy, moim na razie, może jeszcze inne chętne osoby również się znajdą, żeby tego SketchUpa troszeczkę Wam przybliżyć. Czy to ma coś być bardzo prostego, czyli zupełne podstawy dla początkujących, czy może coś bardziej zaawansowanego, jak budować meble, jak posługiwać się dostępnymi na przykład pluginami. Jest tego od groma. Każdy plugin to jest, zmienia funkcjonalność SketchUpa niesamowicie. Czy też może na przykład to jeszcze bardziej zaawansowane rzeczy, czyli wizualizacje. Wizualizacje, gdzie ostatnio też ktoś wrzucał właśnie jakąś wizualizację, że taka ładna wizualizacja. To jest wizualizacja w czasie rzeczywistym uzyskiwana przez renderer, przez renderer V-Ray, gdzie możemy się poruszać naprawdę po tej scenie. Oczywiście tutaj moc komputera robi swoje, czyli wizualizacja, czy może na przykład dokumentacja techniczna. Nie chciałbym tutaj Wam za dużo podpowiadać, bo ja oczywiście jakieś pomysły swoje mam. W mojej głowie zawsze są pomysły, ale nie będę tutaj ich wymieniał. Czekam na Wasze głosy. Naprawdę.
Sypcie pomysłami jak z rękawa. Zaczniemy sukcesywnie to wypełniać i mam nadzieję, że wiele osób z tego skorzysta. Zobaczycie, jak SketchUp jest przydatny w każdym warsztacie, w domu również, kiedy chcecie zrobić nawet na szybko jakieś projekty szafek, mebli i poustawiać sobie elementy w pomieszczeniu, to jest super pomocne narzędzie. Dobra, to czekam w takim razie na wasz, na wasz odzew, a ja później zabieram się do pracy i zacznę to nagrywać. Do zobaczenia.